Wczoraj w auli Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer trzy odbyły się obchody Powiatowego Dnia Edukacji Narodowej. Ten dzień to najlepsza okazja, by wyrazić wdzięczność dla osób zaangażowanych w proces wychowawczy.
Dzień Edukacji Narodowej skłania do refleksji, skłania do zastanowienia się nad tym właśnie, w którym kierunku powinna iść oświata i szkolnictwo w Polsce. Ja jestem bardzo wdzięczny nauczycielom na wszystkich poziomach nauczania w szkołach podstawowych, gimnazjalnych i tych ponadgimnazjalnych, którymi jesteśmy organem prowadzącym, za to, że poświęcają niejednokrotnie swój czas prywatny po to, żeby kształtować w młodych ludziach szlachetne postawy, a przede wszystkim przygotować ich do wejścia w życie dorosłe. Ja się zawsze śmieję, że moje doświadczenie ze światem jest takie, że przez to jakoś przeszedłem. Natomiast tak poważnie tak, ciężki kawałek chleba, grono pedagogiczne jest akurat tym organizmem, który jest bardzo elastyczny i reaguje szybko na zmiany. Cieszę się, że w powiecie bełchatowskim szkolnictwo ponadgimnazjalne jest na tak wysokim poziomie, dlatego też wszystkie nasze działania są ukierunkowane na to, żeby tak pozostało, a było tylko lepiej. Jasne, że borykamy się z trudnościami, przede wszystkim finansowymi, dlatego że budżet jest taki, jaki jest, a szkolnictwo pochłania większą część tego budżetu, ale będziemy starali się zrobić wszystko, żeby to status quo, które mamy, pozostało.
Podczas uroczystości nauczycielom zostały wręczone nominacje na wyższe stopnie awansu zawodowego. dwudziestu jeden nauczycieli otrzymało stopień dyplomowany, natomiast trzynastu otrzymało stopień nauczyciela mianowanego. Nowi mianowani złożyli rotę ślubowania.
Ślubuję rzetelnie pełnić mą powinność nauczyciela, wychowawcy i opiekuna młodzieży, dążyć do pełni rozwoju osobowości i, ucz-, i ucznia i własnej, kształcić i wychowywać młode pokolenie w duchu umiłowania ojczyzny, tradycji narodowych, poszanowania konstytucji.
Samorząd powiatowy, doceniając zakres i styl pracy, co roku nagradza także najlepszych nauczycieli. W tym roku nagrodę starosty bełchatowskiego otrzymało dwadzieścia osób.
Są to osoby wytypowane przez dyrektorów szkół, oczywiście również związki zawodowe i pozwoliłem sobie też kilka osób wskazać osobiście, ponieważ uważam, że czasami należy, należy z tego całego grona wyłączyć też te osoby, które zasługują na indywidualne wyróżnienie.
Medal Komisji Edukacji Narodowej otrzymało osiem osób. Nagroda łódzkiego kuratora oświaty przypadła w tym roku dwóm osobom: Alicji Kazanowicz z drugiego L O i Ewie Czarny z S O S W w Bełchatowie. Złoty medal za długoletnią służbę otrzymała Elżbieta Murlikiewicz z Z S P numer trzy w Bełchatowie. Podziękowano także tym nauczycielom, którzy odeszli na emeryturę.